No siema, z tej strony C M X C, a dzisiaj pokażę wam moje mody do Minecraft. Do Minecraft. I jeszcze przypominam wam, żeby, żeby zostawiliście łapkę w górę, suba z dzwonkiem, a ja zrobię dla was losowanie na piętnaście tysięcy. Dobra, już prze-, przechodzimy do modów. <clears throat> Pierwsze będzie Soap A P I. To jest coś takiego, że jak nacelowujemy na przeciwnika, to się, poja-, to się pojawia coś takiego, jak ja mam na ekranie. O coś takiego, że na przykład Igor dziewięć trzy trzy, no i tu jest normalnie, co on ma w ekwipunku. I te-, i też jeszcze o coś takiego można sobie ustawić. Jeszcze można sobie ustawić o coś takiego, czyli ring crosshair, będziemy po prostu ring celownik. A więc drugim będzie inventory H U D. Inventory H U D to jest, żeby pokazywać inventory, ale nie klikając E. Czyli na przykład tutaj mamy inventory, ja nie klikam E. Jeszcze armor H U D, żeby zobaczyć, ile twoja zbroja ma wytrzymałości. I oczywiście inne rzeczy, ile są. Ja mam tak ustawione, tak jak klasycznie każdy, tylko potki musicie sobie ustawić. Jak ja tu mam? Okej. Trzecim modem będzie More Cosmetics. More Cosmetics jest to, że klikamy Escape, Options, Skin Customization i More Cosmetics. More Cosmetics jest to, <laughs> no, że można sobie te jakieś dodatki dodawać. Na przykład ja mam takie dodatki, takie. Jeszcze tutaj można sobie swoją nazwę kanału i, i logo. Ja mam YouTube. Okej. A więc czwartym nodem to będzie Not Old Walking Animation. To jest tak, że tak się rączki jakby gibają. O, widzicie? Tak się rączki gibają. Piątym modem będzie Not Enough Animation. Not Enough Animation to jest, żeby mieć, jakby sobie teraz zmieniłem, ale tak to będziecie mieli o takie, że nie będą wam się nogi, rusz-, nóżki ruszały. O, właśnie to jest o ten mod. Ja tu coś zmieniłem chyba. I tu.
Dobra, potem to sobie po prostu naprawię. A więc szóstym modem jest Player Health Indicators. Czyli po prostu widzimy serca. O, widzicie, widzimy serca graczy. No, tak jak tam. Siódmym modem będzie no, Item Looks. To jest coś takiego, że po prostu zablokujecie item, żeby nie wyrzucić. Widzicie, też mogę wyrzucić. Kliknę Alt, czy tam któryś przycisk, już nie pamiętam który, to, to, to będę po prostu wyrzucić. Siódmym modem będzie Crosshair Indicator, czy tam ósmym. Cross, czy będzie na przykład, widzicie? I jak nacelowuję, to takie, no, taki celownik. Ok. I zarazem, i zarazem to już wszystko, jeszcze Entity Culling Fabric. No to jest, żeby tam F P S. No i to, i to na tyle z moich modów. Jeżeli chcecie, żebym dawał porady, żeby skonfigurować tej mody, to, to Discord, to Discord set i podłoga cztery trzy sześć osiem osiem. A co? Ja będę kończył. W następnym odcinku sobie zrobimy, kto wygrał. A teraz do widzenia.